Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się dzisiaj w Centrum Badawczo-Rozwojowym P K N ORLEN, a moim rozmówcą jest pan Arkadiusz Majoch, dyrektor Biura Innowacji i Rozwoju Technologii P K N ORLEN. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry pani.
Jednym z wielu wyzwań, przed którymi stoi przemysł, jest obecnie dekarbonizacja, na którą położony jest ogromny nacisk w strategii P K N ORLEN. Chciałabym zatem zapytać pana, czy właśnie pod tym kątem prowadzone są państwa badania własne?
Tak, zdecydowanie. Dekarbonizacja jest dla nas głównym strumieniem, w ramach którego realizujemy prace badawcze w naszym obszarze i oczywiście w Centrum Badawczo-Rozwojowym, w którym jesteśmy. Pierwsze zadania już zostały wykonane, to znaczy w skali laboratoryjnej przeprowadziliśmy wspólnie z partnerami zewnętrznymi dobór technologii, w ramach których wykorzystujemy C O dwa do wartościowych chemikaliów. Muszę zaznaczyć, że ten etap pozwala nam już na przejście do właśnie realizowanego procesu zakupowego, w ramach którego będziemy przeskalowywać koncepcje technologiczne i je weryfikować, które w, naukowcy w skali laboratoryjnej dla nas zaproponowali i które tak naprawdę będą przedmiotem oceny i testów.
Mówimy zatem o C O dwa, dwutlenku węgla, ale dekarbonizacja to również szereg różnych działań i procesów. I jakie działania Państwo realizujecie jeszcze w tym zakresie?
W, jest to dosyć szeroki wachlarz projektów przez nas podejmowanych, bo dekarbonizacja to właśnie nie tylko, dziękuję, że Pani o tym wspomniała, wprost wykorzystanie C O dwa poprzez jego wychwyt, a potem wykorzystanie jako nośnika wodoru do konstruowania związków chemicznych. Natomiast to także efektywność i to także ograniczanie nakładów energii na procesy. Szczególnie ważne jest to i jestem dumny z tego, że mamy tematykę związaną z własnymi katalizatorami i takie katalizatory również w skali laboratoryjnej zostały już dla nas opracowane. I obecnie jest to kolejny proces, jeden z siedmiu, w ramach których budujemy swoje kompetencje, już przygotowując się do skali pilotażowej, czyli wspólnie z Uniwersytetem Warszawskim i silnym zespołem, który tam został zbudowany, przygotowujemy dla jednej z instalacji wytwarzającej wsad do etylenu i propylenu takie rozwiązanie, które zastąpi obecnie stosowane. Będzie to polskie rozwiązanie oczywiście, no i mam nadzieję, że poprzez instalację pilotażową, którą zamierzamy postawić w Centrum Badawczo-Rozwojowym, szybko zweryfikujemy koncepcję i będziemy mogli zacząć testy na instalacji pełnoskalowej. Do tego to Centrum Badawczo-Rozwojowe tak naprawdę służy, do takiego testowania.
Centrum Badawczo-Rozwojowe, badania, innowacje, ale też potrzebne fundusze i wsparcie finansowe. Wiemy, że P K N ORLEN wspólnie z N C B R-em tworzy program grantowy NEON na innowacyjne projekty badawczo-rozwojowe. Ale tutaj chciałabym Pana poprosić, aby mógł Pan nam coś więcej powiedzieć na ten temat.
Tak, ym, oczywiście nakłady na badania i rozwój to ym, w pierwszej fazie oczywiście identyfikowane są jako koszt i trudno dla nich znaleźć odzwierciedlenie w przychodach. Z badań, które przeprowadziliśmy, właściwie szacunków, które przeprowadziliśmy dotychczas, wynika, że dla niektórych projektów badawczo-rozwojowych udaje się już uzyskać szacunki pokazujące, że w ciągu roku mogą się przełożyć na kilkukrotne nawet efekty korzyści finansowe dla firmy. One są w różny sposób mierzone, ale oczywiście w, warte są ponoszenia tych, takie koszty. Stąd też idea i pomysł, żeby wspomóc te działania poprzez współpracę z Narodowym Centrum Badawczo-Rozwojowym w, w ramach właśnie dedykowanego programu, który nazwaliśmy NEON. dwieście milionów złotych zgodnie z naszą deklaracją. To jest budżet i będzie dzielony na ciekawe projekty. I tutaj chcę zaznaczyć, że no, takich projektów spodziewamy się około jedenastu w efekcie kilkuletniej współpracy z N C B R. Ale to, żeby nie mówić tylko o planach, to zakończyliśmy już pierwszy etap w formie konkursowej, w którym zaprosiliśmy do złożenia nam w formie wniosków, powiedzmy oferty na projekty z tematów paliw lotniczych, wodoru otrzymywanego metodami alternatywnymi mikrobiologicznymi, czy też no, wykorzystania alternatywnych surowców. Mam na myśli tutaj biomasę, którą można otrzymywać w kraju i którą będziemy mogli wykorzystywać do właśnie naszych przyszłych bioproduktów. W N C B R w tym momencie mamy procedowanych kilka takich wniosków. Zakładam, że powinniśmy mieć możliwość ich oceny w ciągu najbliższych tygodni i na początku roku już rozpocząć finansowanie dla konsorcjów naukowych czy naukowo-przemysłowych, które zaproponują, zaproponowały nam najlepsze takie rozwiązania w naszej ocenie. Oczywiście takie, które będą mogły być przetestowane również tutaj w Centrum Badawczo-Rozwojowym. Ponieważ działania są potrzebne równolegle prowadzone, to w, na jesieni tego roku już ogłosimy kolejny konkurs, który będzie poświęcony tematyce korozji, niezmiernie istotnej dla nas. Nie każdy wie, że to nie tylko strona procesowa, właśnie patrząc pod kątem węglowodorów, ale także i ta druga strona bardziej operacyjna jest istotna i tutaj chcemy poświęcić jeden konkurs właśnie te, temu tematowi zabezpieczenia przed korozją i identyfikacji właśnie specyficznych procesów korozyjnych. Więc zakładam, że na końcu tego programu będziemy mieli dobrych jedenaście projektów, które przetestujemy i wprowadzimy w naszej firmie do regularnej produkcji.
No najważniejsze jest to, że to jest, macie Państwo możliwość przetestowania, wprowadzenia do regularnej produkcji, ale też to, że istnieje cały czas możliwość aplikowania w tym programie, prawda? Tak jak Pan powiedział, druga edycja przed nami.
Tak, tak.
Do czego serdecznie zachęcamy, prawda? Znajdujemy się w Centrum Badawczo-Rozwojowym, to o czym mówimy i podkreślamy. Powstało ono, żeby sprostać wyzwaniom tej transformacji energetycznej, pomóc intensywnemu rozwojowi grupy, ale interesuje mnie, jak wyglądał ten pierwszy rok funkcjonowania i jakie nowe możliwości otworzyły się przed Państwem.
Tak, rzeczywiście ten pierwszy rok już minął i bardzo dużo pracy zostało wykonane. Nie wszystkie, nie, nie, nie wszystkie rezultaty są widoczne na pierwszy rzut oka, a te, które rzeczywiście, które chcemy się pochwalić, które rzeczywiście są znamienne, to szczególnie oddanie do pracy i już wykonywanie wielu prac badawczych na instalacji dedykowanej technologiom asfaltowym. Mało kto wie, jak ważne są to produkty, często no, pomijane, a tak naprawdę otrzymywane z ropy naftowej. I tutaj właściwie instalacja pilotażowa, którą dysponujemy w Centrum Badawczo-Rozwojowym, pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę, dając nam potwierdzenia technologii, dając nam próbki do dalszych testów, a w przyszłości będzie także dostarczała nam próbki dla naszych klientów według nowych rozwiązań. To, co zostało także wykonane, to prace związane z przygotowaniem do rozruchu instalacji produkcji biokomponentów. Ta instalacja w ciągu najbliższego okresu, powiedzmy dwóch miesięcy, będzie już uruchamiana. I tutaj także w trybie dwudziestoczterogodzinnym będziemy pracować na tej instalacji, testując rozwiązanie, które w skali laboratoryjnej, a potem w specjalnie zaprojektowanym rozwiązaniu wspólnie z Instytutem Chemii Przemysłowej zostało już sprawdzone. My tutaj w nowej konfiguracji, po wprowadzeniu zmian w tym rozwiązaniu, w, te, w, w tym kształcie technologii, będziemy oceniać, na ile one były skuteczne.
Kolejna sprawa i ogromna, ogromne zadanie wykonane to związane z dostarczeniem tutaj, wybudowaniem instalacji pilotażowych odwzorowujących procesy, które mamy w zakładzie produkcyjnym. Dla, zgodnie z tym, jak, jak było to prezentowane w czasie otwarcia naszego centrum, zadanie wykonaliśmy, dostarczając teraz cztery takie jednostki. Właściwie to są z takiej grupy Moneymaker, czyli te najistotniejsze dla nas, dające najbardziej wartościowe produkty z przerobu ropy naftowej. I potwierdzam, że ta, te, te jednostki stanęły na swoich stanowiskach dedykowanych w naszym centrum. Dla nich program badawczy jest już opracowany. Wyzwaniem dla nas jest przyłączenie tych jednostek. Oczywiście to już jest realizowane i było realizowane równolegle. Będziemy chcieli ten temat także jak najszybciej zakończyć. W, to są takie najistotniejsze zadania, które zostały wykonane. Nie będę wymieniał całej listy pozwoleń i dopuszczeń, które musieliśmy otrzymać, aby jednostka zaczęła, czyli nasze Centrum Badawczo-Rozwojowe zaczęło pracować.
Na pewno ogrom nowych możliwości, skalowanie, wdrażanie, tak, testowanie w warunkach laboratoryjnych wszystkich parametrów istniejących instalacji. Natomiast chciałabym się dowiedzieć, mając na celu te wszystkie cele, które stoją przed nami, przed przemysłem, cele transformacji energetyczno-klimatycznej, dekarbonizacji przemysłu, wdrażanie nowych, innowacyjnych technologii i rozwiązań, to jak na tym tle wygląda Państwa współpraca z innymi podmiotami? Jak można wykorzystać tutaj też potencjał tego Centrum Badawczo-Rozwojowego?
Tak, odpowiadając na to pytanie, właściwie muszę powiedzieć, że posiadanie takiego Centrum Badawczo-Rozwojowego to jest poziom wyżej, czy wyższej jakości współpraca z podmiotami zewnętrznymi, które rzeczywiście mają do zaoferowania dla nas technologie lub też mogą wykonać dla nas technologie w skali poprzedzającej właśnie ten etap pilotaży, lub też takich, którzy chcą przetestować swoje rozwiązania w skali pilota mieszczącego się w warunkach tego Centrum Badawczo-Rozwojowego, zakładając, że następnym etapem to już będzie demonstrator w rzeczywistych warunkach. Do tej pory współpracowaliśmy głównie z instytutami i uczelniami. Natomiast to, co niezmiernie jest ważne i stanowi także wyzwanie dla tego centrum i dla załogi, to właśnie testowanie rozwiązań już dedykowanych w skali pilotaży, czyli na tej wyższym poziomie gotowości technologicznej. No i tutaj muszę powiedzieć, że mamy kilka przykładów takich, takiego zainteresowania i zarysowanej chęci współpracy. Szczególnie ważne jest to, że jednym z takich podmiotów to jest no, globalna firma Saudi Aramco, która w trakcie spotkań i wizyt nawet tutaj w Centrum Badawczo-Rozwojowym zadeklarowała chęć wykorzystania tej infrastruktury w wspólnych przedsięwzięciach, co jest niezmiernie istotne, gdzie właśnie opracowane wcześniej rozwiązania bez udziału tutaj P K N-u i, i, i naszych kompetencji będą mogły być właśnie sprawdzone w kierunku wspólnych już przedsięwzięć, co jest no, i szansą technologiczną dla naszych procesów badawczo-rozwojowych, ale także i szansą dla kadry, dla, dla pracowników. Przygotowując się do tego działania, oczywiście też kładziemy duży nacisk na współpracę wewnątrz grupy kapitałowej. Mamy kilka programów, które pozwalają nam na to, żeby no, poważnie myśleć o tym wykorzystaniu naszego centrum. To jest dla przykładu program związany z gospodarką obiegu zamkniętego. Chcę o tym powiedzieć, jakby powtarzając pewną już komunikację, że rzeczywiście w ciągu kilku lat wspólnie z kolegami z Unipetrolu zostaną zaproponowane produkty z instalacji wybudowanych w Czechach i w Polsce w skali kilkudziesięciu tysięcy ton rocznie, przetwarzających produkty odpadowe do takich strumieni, które będziemy mogli wprowadzić na nasze pracujące instalacje. Oczywiście w nadzorze i, i z oceną wcześniej właśnie wykonaną w ramach pilotów czy testów prób technologicznych. Innym takim programem to jest program związany ze zmianą technologii wytwarzania wodoru jako paliwa oczywiście do automotive, ale także i wsadu, czyli strumienia, który będzie wykorzystywany w naszych instalacjach. I tutaj no, duże zainteresowanie, ja myślę, że, że to jest znana nasza aktywność w zakresie właśnie zabezpieczenia wodoru na stacji paliw, ale także i właśnie jako zamiennik dla wodoru wytwarzanego z ropy naftowej, tego konwencjonalnego surowca. Mamy także niezmiernie ważny i z czego jestem także dumny, między spółkami grupy kapitałowej program związany z magazynowaniem energii. I w ramach tego programu no, zwiększymy tak naprawdę potencjał już istniejący, czyli to nie jest coś nowego dla nas, ale podejdziemy do tego systemowo i, i maksymalnie szeroko, gdzie instalacje elektro, magazynów szczytowo-pompowych, czy też magazynów litowo-jonowy i kwasowo-ołowiowy będą rozbudowywane i będziemy chcieli dla tych, dla tych jednostek stosować powiększenia, zdobywać szersze kompetencje w zakresie produktów, usług. To niezmiernie ważne, że robimy właśnie, podkreślam, wspólnie z grupą Energa. W tym całym działaniu także centrum jest nastawione na współpracę z podmiotami, które widzą szansę w zmianie podejścia do edukacji. I tutaj także prowadzimy takie rozmowy i staramy się pozyskać współpracę ze lokalnymi szkołami. Ten proces wymaga jednak no, dużych zmian programowych, to się nie dzieje od razu, ale także współpracujemy z uczelniami w formacie doktoratów wdrożeniowych. No i chcę powiedzieć, że znacząca już ilość pracowników, liczba, przepraszam, pracowników tutaj centrum jest z tytułami doktora lub prowadzi swoje przewody doktorskie wspólnie z promotorami w ramach doktoratów wdrożeniowych. Mamy na tej kategorii powiedzmy kompetencji w liczbie kilkunastu, co jest niezmiernie ważne, więc liczę na to, że będzie coraz więcej, bo tematyka właśnie związana z korozją, biopaliwami, tematyka związana z asfaltami tutaj dominuje, a kataliza dołączyła ostatnio, więc bardzo się z tego cieszę, że jest to zbieżne z naszymi zamierzeniami dekarbonizacyjnymi, operacjonalizacyjnymi i, i trendami, które zostały wyznaczone jakiś czas temu w ramach dokumentów strategicznych firmy.
Tak, czyli nowe trendy, czyli ten rozwój kadr, kompetencji, niezwykle kluczowy element, prawda, żeby podążać naprzód.
Tak, dokładnie.
Ja bardzo dziękuję za tą rozmowę i za to, że pokazanie, że polska chemia jest niezbierna, lecz aktywna, podąża, staje, jakby podąża za trendami, ale też stawia czoła nowym wyzwaniom. I za przede wszystkim za pokazanie, jak takie centrum badawczo-rozwojowe może być pomocne i jak może być wykorzystana właśnie współpraca wewnątrz firmy, współpraca biznesowa różnych partnerów, podmiotów, a przede wszystkim też współpraca nauka-przemysł. No i rozwój kadr i rozwój kompetencji, no bo bez tego dalej też nie pójdziemy naprzód. Bardzo dziękuję, a moim i Państwa gościem był pan dyrektor Arkadiusz Majoch, dyrektor Biura Innowacji i Rozwoju Technologii P K N ORLEN. Raz jeszcze dziękuję.
Uprzejmie dziękuję.